Witam. Jeżeli ktoś miał problem z dostawą mleka <laughs> w przypadku tego ekspresu, to na przykład w tym moim przypadku w ogóle nie podawało mleka. W ogóle. Na początku w ogóle słabo pieniło, a później przestało w ogóle podawać mleko. To wystarczy tam cztery śrubki, obudowę ściągnąć. Z tyłu są cztery śrubki. Obudowę ściągamy całą, wysuwa się ona po prostu cała. I wymieniamy elektrozawór. Ten niebieski. Tu dwie śrubki odkręcamy. Eee, tu jest, o tu jedna, druga. To wyciągamy, odpinamy te wszystkie kabelki i wyciągamy ten elektrozawór. sto złotych i gotowe. Pianka. Smacznego.